Cześć, z tej strony wasz ulubiony youtuber Janio Janiowski. W dzisiejszym odcinku będziemy kultywować. Może coś jeszcze co uda. O czym tu gadać? Oglądaj sami Polska Senegal? Niestety, przegraliśmy. Było 1-2 dla Polski. Tylko nam zabrakło do remisu i dwóch tych no do wygranej. Kurde, no. Kuźwa. Tylko że mnie YouTube nie skasował z przekleństwa. Bo będę zły. Kurde, jak zwykle mi mikrofon ten zewnętrzny mi musi w sposób. Kultywacja na luzie. No tak. Co by tu jeszcze pogadać? Wyszedł nowy zwiastun FS19. Od Kadora to i wielu innych youtuberów. Nie będę więc robił analizy, bo to już większość youtuberów robiło. Po co, jak i dlaczego. Odcinek jak zwykle spóźniony, wyjdzie w czwartek lub piątek. Będzie ten. Dlaczego no? Jak zabrakło czasu, no. Kurde. W sobotę nie mogłem, bo wróciłem dość późno. W niedzielę odpoczywałem, w poniedziałek kurczę wyleciało mi z głowy i we wtorek miałem ten zajęcie. W środę kurczę, dopiero teraz mi się przypomniało akurat. Co ja kurde próbuję. Dzisiaj jest 20. Poziom baterii. To jak zwykle mi słucha te głośniki jak zwykle nie wiadomo co. D. Mać. Ej, teraz co ja to zrobię z tą słomą? Bo tak kurde, samo zbieraka nie jest słomy i się wkurwiłem nieźle. Że nie jest słomy. Ja nie wiem teraz co zrobić, co z słomą. No co, leży tu sobie słoma, nie ma co z nią zrobić.
Chciałem sobie kupić nowy traktor. Nie, żeby ją sprasować, potrzebuję sprzętu do bel. Ja chcę nowy traktor. Jaki to nie wiem, ale jakiś się kupi. Więc mam w dupie tak głowę. Zachować kiedy innej będą też żniwa pszenicy. Zrobię jak będę miał sprzęt do bel. Do kciuków. No, sprzęt. Teraz to ja nic nie zrobię, to bo mi się nie chce kurde wydawać szmalu na coś, co użyję niewiele razy. Akcja słoma się zrobi, no, akcja z się zrobi, jak kupię nowy traktor i ja ze sprzęt zarobię. Bo się kurde nie chce go kupować, nowy traktor. Bo jednym traktorem pracować to idzie wolno, że hej. Przy okazji czekam na tam ceny. Kurde mać. Ani nie rosną, tylko spadają, ja pierdzielę. Ja będę czekał na jakąś wysoką cenę za pszenicę. Czekajcie, nie. W sumie. Czekajcie. Statystyki mam jeszcze trochę. Pszenicy. Sprzedam. Będę miał hajsu. Dużo. I kurde będę bogaty. I to tak bardzo, że hej. Dawaj więcej słomy. Kurwa mać. Pszenicy. Młyn. Tu. Do młyna. Jak się? Nie będę jeździł drogą. Pojadę coś tam, gdzie to jest ciekawe, ja w dupie mam to. Kurde, za dużo czasem YouTube mi kanał usunie. No jak usuną, to trudno się mówi. Leci hajsy i lecą. No jestem bogaty. Tylko pytanie, jaki ciągnik by dokupić? Wybór nie jest oczywisty. Chciałbym drugiego jakiegoś szybszy z tego Ursusa, 40 km na godzinę była wnerwiająca. Następny to A, Rosjanie, Egipt. Jak to było? Rosjanie prowadzili 3 gole, Egipt strzelił 1. Pierwszy gol to był samobój Egipcjanów. Tak, samobój Egipcjanów. Podobna rzecz oczywiście na reprezentacji Polski się zdarzyła. Cionek, Thiago Cionek dokładnie, strzelił samoboja, nie wiem dlaczego. Się kurde zachciało strzelać samoboja. A drugi strzał to po prostu hańba. Drugi gol. No, Krychowiak wykopał, Szczęsny poza polem karnym. Sędzia wpuścił za wcześnie jednego z zawodników tych. Bo nie powinno być tego gola. Nie powinien zostać uznany. Dlaczego? Sędzia kurde ślepy wpuścił go za wcześnie, kiedy piłka była zbyt blisko linii bocznej. On kurde powinien go wpuścić w przerwie, nie w przerwie, tylko w trzymaniu podczas trzymania gry. On wpuścił go podczas meczu, nie dość, że w meczu, podczas trwania meczu to jeszcze była piłka blisko linii bocznej. Jaki jest? Nie, a zawodnik nie może wejść z linii za linię boczną podczas gdy piłka jest dość blisko. Musi być daleko. A kurde, sędzia zaliczył do tego gola. Kurczę, ja nie wiem dlaczego. Jedna rzecz. Nie z czego robić mam serię. Napiszcie propozycję, bo ja naprawdę nie wiem. Chcę coś jakiś... No, nie! Kurde! Mam nadzieję, że mi kanał nie usuną. Trudno się mówi. Kultywacja na luzie. To będzie się nowszy sprzęt. Siewnika to nie będę kupywał nowszego, bo nie będę wydawał hajsu, sami sobie. Kupię sprzęt się da. No, pokażę wam, ile tam odcinków. Myślę, że jakieś 20 odcinków, czy tam 25 odcinków będzie. W sumie 14. Nie chcę się tej serii dłużyć, bo nie ma sensu. 14. Potem będzie chyba albo zrobię z 16, albo wznowię z 18. Zobaczę.
No ja wiem, no dlaczego. Wszystko to. Dobra, kultywacja zrobiona. To teraz sobie. Ceny? Kurwa mać. Jeszcze z rzepaku spadają. Kurwa mać. Chciałbym na przykład ten. Albo ten. Tego na przykład za drogi, ten kurde. Za te trzeba zapłacić, za realne pieniądze, za te się płaci te pieniądze. Teraz co robić? Ile mleko kosztuje? Ile to mam mleka? Nie ma. Kurde, trawy brakuje. Te krowy jedzą te trawy, jak by były normalnie tymi, no jak to... Tymi, no. Kurde. Liniowcami. Przykład Shockwave Tir. Pali kurczę dużo. No pali te krowy, palą jak palacze razem wzięci. O co tu chodzi no z tymi krowami? Co to? Kurde, objazd trzeba. Droga nieczynna. Kurde. Chuj z tym, jadę ten. Leć hajs w górę! O, yeah. Leć. Mi brakuje jakieś 40 tysięcy mi brakuje. 30, 37,5 tysiąca mi brakuje. Albo coś jeszcze muszę sprzedać. No kurde! Macie, zobaczcie. Nie klika przycisku zmiany przycisk, a mogę przełączyć.
Mogę tak i teraz tak, nie... O co tutaj chodzi? Niedługo będę kończył odcinek, bo jak będzie za długi, to YouTube go nie dopuści. Jak zwykle za robię cięcia. Ale nie chcę się robić cięć, po co? Po co robić cięcia? No to już poza odcinkiem zrobię sianie i wszystkie inne pierdoły. Zrobię pod odcinkiem. Zrobię no. Nie ma sensu, bo i tak zaraz będzie koniec odcinka. Więc, jeżeli się spodobał, zostaw łapkę w górę, komentarz i tym podobne. Jak zwykle żebrak. Dobra, że co to za jakiś... No to ten odcinek byłby na wszystko. No to cześć. Proszę.